Cześć, witajcie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie obalimy sobie kilka mitów stolarskich, z którymi spotykamy się na co dzień. Z czego one wynikają? Czasem jest tak, że podpatrzymy coś w internecie, bądź u kogoś, albo o czymś przeczytamy i bierzemy to za pewnik, a nie zawsze tak musi być. Ale żeby nie przedłużać, zaczynajmy. I zacznijmy może od klei do drewna. Mamy różnego rodzaju kleje, w zależności od tego, co chcemy kleić, dobieramy sobie taki klej. I oczywiście, jeśli klejemy na przykład fornir albo jakieś drewno egzotyczne, tutaj nie wchodzę w te tematy, oczywiście trzeba mieć klej specjalistyczny. Jednak najczęściej robimy normalne, standardowe klejenia. Kleimy drewno nasze krajowe, twarde, miękkie, buk, sosna, jesion, dąb. Jaki klej do tego zastosować? No bo tych rodzajów klei producentów polskich, zagranicznych, europejskich jest cała masa, co wybrać. Oczywiście to, co jest zagraniczne, amerykańskie, musi być najlepsze, więc profesjonaliści używają tylko i wyłącznie kleju Titebond, bo żaden inny się nie nadaje. Warto przepłacić, ale mieć klej solidny, który na pewno będzie trzymał i nie puści tego drewna. To jest moim zdaniem pierwszy mit. Sam na samym początku korzystałem tylko i wyłącznie z kleju Titebond, żaden inny, a okazuje się, że jednak to nie jest racja, bo zwykły, najzwyklejszy Wikol na ogół daje radę i nigdy mi się nie zdarzyło, żeby coś się rozkleiło. Tutaj dużo ważniejsze jest odpowiednie przygotowanie drewna, więc jeśli masz jakiegoś swojego ulubionego producenta, to kupuj sobie klej taki, jaki tylko wyłącznie się podoba. My korzystamy najczęściej z kleju takich typu Rakol, o, zwykły Wikol. Oczywiście rozróżniamy na kleje wodoodporne, niewodoodporne, jakieś poliuretany i tak dalej, ale reasumując, który klej jest dobry? Każdy klej typu Wikol będzie bardzo dobry i nie ma co przepłacać, jeśli chodzi o markę. A jak już jesteśmy przy temacie klejów do drewna, mamy blat, który w niektórych miejscach musimy zaszpachlować, więc żeby odcień idealnie się zgadzał, co robimy? Bierzemy klej, taki bądź biały, bądź jakikolwiek, właśnie typu Wikol, bierzemy pył, który powstał nam ze szlifowania tego blatu, mieszamy pył razem z naszym klejem i tą mieszaninę wciskamy w szparę, w miejsce, które chcemy zaszpachlować. I o ile zaraz po przeszlifowaniu wszystko wydaje się super, że jest idealnie pod kolor, to po zabejcowaniu bądź po zalakierowaniu okazuje się, że ten klej jednakowoż nie do końca dobrze przyjmuje tą bejcę i lakier. I to łączenie, to a ta szpara, którą staraliśmy się zaszpachlować, jest jeszcze bardziej widoczna Odradzam, to nie działa, nigdy się to nie sprawdza. Jeśli chcecie zaszpachlować pęknięcie bądź jakąś rysę, szparę, użyjcie do tego szpachlówki dobranej pod kolor waszego drewna. I kolejny mit, żeby wykonać pracę dobrze, solidnie, precyzyjnie, musisz mieć najlepsze narzędzia, jakie tylko i wyłącznie są na rynku. Masz coś gorszego, masz coś starego, nie ma szans, nie poradzisz sobie, nie zrobisz nic precyzyjnie. I czy jest to prawda? I tak, i nie. W większości tak, jest to bzdura. Oczywiście są takie kwestie, które są niepowtarzalne. Oczywiście, jeśli kupujemy narzędzia porządne, możemy liczyć na to, że będą super dokładne, skalibrowane, bądź jak je skalibrujemy, będą działały przez jakiś dłuższy czas pod tym samym kątem, pod takimi samymi parametrami. I jeśli potrzebujemy kupić takie narzędzie jak piła, zagłębiarka, czyli takie narzędzia, od których oczekujemy precyzji, no to tutaj nie ma zmiłuj się, lepiej wybrać dobrych producentów. Jednak jeśli potrzebujemy narzędzi takich, powiedzmy, codziennych, wyrzynarka, wkrętarka, zakrętarka, nie ma tutaj żadnego znaczenia, jakiego producenta wybierzemy. I jednak samo życie weryfikuje, że kupowanie narzędzi tylko i wyłącznie po to, żeby się nimi pochwalić, jest tak naprawdę bez sensu. Sam znam wiele firm, które korzystają z tanich narzędzi, bo wiedzą, że i tak się zepsują, bo wiedzą, że pracownicy i tak zepsują, albo że ktoś je ukradnie, albo z różnych innych powodów kupują na przykład wkrętarki z Lidla, Parkside'y. Nie ma w tym nic złego. Takie narzędzie i tak będzie działało, zrobi taką samą pracę, podejrzewam, że tak samo precyzyjnie. Tutaj dużo bardziej istotne są umiejętności operatora, więc jeśli chcemy inwestować, to bardziej zainwestujmy w swój rozwój bądź w rozwój pracownika i myślę, że to będzie dużo bardziej korzystne dla nas, dla naszej firmy, niż kupowanie najdroższych narzędzi. I obalmy sobie teraz kolejny mit. Czy na piękne, duże dębowe stoły, stoliki kawowe, schody do samodzielnego montażu bądź z montażem oferowanym przez firmę stać tylko najbogatszych? Wiadomo, jaka jest sytuacja, inflacja, wszystko idzie w górę. Te produkty są rzeczywiście w tym momencie drogie ze względu na dostępność materiału, na cenę samej pracy, na cenę energii. To wszystko kumuluje się i rzeczywiście ceny takich produktów idą w górę z roku na rok. Ale czy stać tylko na takie rzeczy tylko i wyłącznie osoby najbogatsze? Otóż nie.
Przynajmniej u nas w naszej firmie, w naszych sklepach internetowych. Już teraz możemy zaproponować Tobie raty zero procent na cały nasz asortyment. Nieważne, czy chcesz kupić schody, stoły, stolik kawowy, bądź materiał, który wykorzystasz do dalszej obróbki, możesz go kupić w korzystnych ratach zero procent, a działa to bardzo prosto. Zaznaczasz opcje, które Cię interesują, uzupełniasz swoje dane i już w kilka chwil dostajesz informację zwrotną. Z opcji takiej możesz skorzystać, nieważne co kupujesz. Chcesz kupić jeden trep schodowy, proszę bardzo. Chcesz kupić cały komplet do samodzielnego montażu, nie ma problemu. Chcesz kupić schody z naszym montażem, jak najbardziej, nawet takie schody możesz kupić w opcji ratalnej. Obalmy sobie kolejny mit związany z klejeniem blatów, schodów, stołów, tak naprawdę obojętne. Pamiętajmy, że powinno się kleić naprzemiennie uśmiechami, czyli jeśli ten uśmiech do góry, uśmiechnięta Polska tu, tutaj smutna Polska, tutaj znowu uśmiechnięta Polska. I tak się powinno kleić. Przejdźmy sobie do kolejnego schoda i tutaj mamy podobnie. Słoje w jedną stronę, w drugą stronę. Super, ekstra. Przejdźmy sobie do kolejnego. A tutaj już jest źle. Tutaj uśmiech w dół, w dół, w dół. Wszyscy smutni, czyli ten schód jest zły. Trzeba go wyrzucić i zrobić kolejny. I takie klejenie naprzemienne, czyli raz decha w górę uśmiechnięta, raz smutna, ma spowodować, że blat nie będzie się wyginał, no bo jak raz deska będzie tak, a raz będzie w drugą stronę, no to jak one będą koło siebie poklejone, no to te siły będą się y, równoważyć. Chyba tak. I rzeczywiście zdaję sobie sprawę, że naście lat temu miało to znaczenie, nie mieliśmy super suszarni próżniowych, często korzystaliśmy z drewna tak zwanego przewianego, czyli takie, które nigdy nie odwiedziło suszarni, tylko było suszone latami gdzieś na zewnątrz pod przykryciem bądź nie. Do takiego drewna jeszcze przejdziemy w dzisiejszym filmie. Może rzeczywiście to miało znaczenie, bo wtedy szukaliśmy metod, które umożliwią nam sprawniejsze i pewniejsze przygotowywanie materiału, przygotowywanie klejonki. Należy jednak pamiętać, że warunki były zupełnie inne. Nie mieliśmy klimatyzacji, rekuperacji podgrzewanej podłogi. Ogólnie w domach mieliśmy duży przewiew, wentylację, choćby ze względu na to, że okna były nieszczelne, a to nie było styropianu na zewnątrz, czyli ocieplenia, elewacji i tak dalej.
To drewno, które mieliśmy w domu, miało możliwość oddychania, swobodnego oddawania wilgotności bądź pobierania w stosunku, w zależności od sezonu grzewczego, lato, zima, te parametry się zmieniały. W tym momencie nasze wnętrza są przesuszone dość mocno ze względu właśnie na rekuperację, klimatyzację, szczelne okna, porządną izolację. Dlatego też drewno, które mamy w naszych domach, musi być odpowiednio przygotowane, wysuszone, zabezpieczone, odpowiednio konserwowane i to, czy będziecie je kleić uśmieszkami na przemian, czy tylko w górę, czy tylko w dół, praktycznie nie ma żadnego znaczenia. Bo jeśli wy zastosujecie się tylko i wyłącznie do takiej metody klejenia, a zapomnicie, żeby zmierzyć wilgotność drewna, żeby ono było odpowiednio odprężone, to i tak każdy blat Wam się wygnie w mniejszym bądź większym stopniu i tutaj te uśmieszki nic nie pomogą. No to w takim razie jak kleić? Jest prosta metoda, ładnym do góry i wtedy wszystko będzie ok. I kolejny mit, jak już rozmawiamy o uśmieszkach w jedną bądź w drugą stronę, to klejenie blatów, schodów, ogólnie wykorzystywanie drewna tak zwanego przewianego. Co to jest drewno przewiane? Jest to takie drewno, które nigdy nie widziało żadnej suszarni, które było tylko i wyłącznie suszone gdzieś w stodole, na zewnątrz, na strychu, nawet przez długie lata. I rzeczywiście, może ileś lat temu takie drewno miało swoje zastosowanie, śmiało można było robić stoły, różne produkty, komody i schody z takiego drewna i nic wielkiego się raczej nie działo, ponieważ takie drewno jeszcze już po montażu miało możliwość oddania tej wilgotności i zrównoważenia tej wilgotności do takiej, jaka panuje w domu, w otoczeniu, w którym się znajduje. Jednak wracając do tego, co mówiłem wcześniej, przy dzisiejszych warunkach otoczenia, tego jaką mamy niską wilgotność, takie drewno nie ma racji bytu, za chwileczkę zacznie pęcznieć, zacznie szczelać, zacznie się rozchodzić. Każde drewno, które chcemy wykorzystać w naszych projektach, powinno być bardzo dobrze wysuszone i uważam, że nawet te suszenia do dziesięciu procent to i tak jest w tym momencie dość słabo, ono powinno być jeszcze bardziej wysuszone, bo uwierzcie, warunki, które panują w naszych domach, są na tą chwilę dla drewna ekstremalne. Z czego robić schody? Możecie robić je na przykład jesionowe, dębowe. Tutaj też są dębowe, tylko że z tyłu, a tutaj mamy schody bukowe. No ale jak bukowe? Buk się nie nadaje. Stare przysłowie stolarskie mówi, że buk to No właśnie nie mogę tego za bardzo powiedzieć na głos, ale to nie jest za dobre określenie, w szczególności jak dla drewna, ale dlaczego tak jest? Rzeczywiście buk należy do gatunków, które mają bardzo dużo naprężeń w sobie. Jeśli to drewno jest pierwotnie źle przygotowane do klejenia, potrafi płatać różnego rodzaju figle. Buk, który tylko i wyłącznie jest wysuszony nawet do bardzo niskich wartości, w całej swojej kłodzie posiada liczne naprężenia, które mogą się pojawić w momencie, kiedy chcemy rozcinać taką deskę, ale pojawiają się również w gotowych produktach. Więc sytuacja, że kupicie gdzieś bardzo dobrze wysuszony buk i zrobicie sobie z niego schody, a później te schody rozlecą Wam się na mniejsze schody, nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Takie sytuacje się zdarzają, ale jak z tym walczyć? Buk podczas procesu suszenia jest dodatkowo wyparzany. I co to wyparzanie nam daje? Tak naprawdę same zalety, do których między innymi należy to, że samo drewno wyrównuje swój kolor, co finalnie powoduje, że cały blat jest bardziej jednolity. Ale co najważniejsze, wyparzanie niweluje większość naprężeń, które są w drewnie, przez co produkt finalny wykonany właśnie z takiego drewna będzie bezpieczny w użytkowaniu, na pewno nie pęknie, będzie cieszył oko. A dodatkową zaletą buka jest to, że jest znacząco, znacząco tańszy od dębu, więc jeśli się zastanawiacie nad tym, żeby wykonać swoje schody z buka, myślę, że jest to dobra opcja. I przejdźmy sobie do kolejnego i chyba dzisiaj już ostatniego mitu związanego tym razem z lakierami, ogólnie z chemią, którą stosujemy w stolarni. No bo są tak zwane lakiery ekologiczne. Ekologiczne, czyli chyba lepsze, bo nie śmierdzą, miło się lakieruje, głowa nie boli od takiego lakieru ekologicznego. A tutaj mamy taki zwykły poliuretan czy poliakryl. One są ciężkie, śmierdzące, aż głowa boli i się kręci, jak lakierujemy. Więc ekologiczne będzie lepsze od takiego nieekologicznego. Nic bardziej mylnego. Na wasze zdrowo-rozsądkowe myślenie. Sami się zastanówcie. Mamy dwa lakiery. Jeden będzie ekologiczny, drugi będzie rozpuszczalnikowy. Tak naprawdę obydwa są rozpuszczalnikowe, tylko w jednym rozpuszczalnikiem jest taki śmierdziuch, co aż jak powąchacie, to was gryzie w oczy, a w drugim ekologicznym rozpuszczalnikiem jest woda. No i zastanówcie się, co mamy w naszym organizmie najwięcej. Czego jest najwięcej w naszym organizmie? Otóż jest najwięcej wody. Więc taki lakier ekologiczny Lepiej będzie się łączył z naszymi komórkami, jak go będziemy wdychać przez płuca, on będzie tam nam wchodził do całego organizmu, bo on doskonale rozpuszcza się w wodzie, czyli w rozpuszczalniku, który najwięcej występuje go w naszym organizmie, w przeciwieństwie do takiego lakieru śmierdziucha, co no, większość z nas nie ma takiego rozpuszczalnika w swoim ciele, no chyba że przesadzamy trochę z alkoholem. Zatem pierwsza rzecz, lakiery ekologiczne bardziej chętniej będą się rozpuszczać w naszym organizmie poprzez wdychanie ich przez drogi oddechowe. Więc to jest pierwszy minus lakierów ekologicznych. Jaki jest drugi minus? Jeśli lakierujecie bez zabezpieczenia, bez maski lakierami typowo rozpuszczalnikowymi, poliuretanami, po pewnym czasie zaczyna Was boleć głowa. Albo gdzieś na skórze Wam coś wyskakuje, jeśli jesteście jak, w jakiś sposób uczuleni. Jest to sygnał dla Waszego organizmu, że trzeba opuścić to miejsce, gdzie lakierujecie, trzeba wyjść gdzieś na zewnątrz, podychać, żeby no, nie zaczadzić się za bardzo tym lakierem, którym lakierujecie. Jak jest w wypadku lakierów wodnych? One są bezwonne, nie drażnią Waszych dróg oddechowych. I pomimo, że będziecie pracować bez maski, no bo po co stosować maskę, skoro nic Was nie drażni, będziecie ciągle wdychać ten lakier i nie będzie żadnego, żadnej reakcji Waszego organizmu na tego typu substancje do momentu, aż się po prostu przewrócicie i dopiero wtedy będziecie wiedzieć, że macie jakieś skutki zatrucia lakierem ekologicznym. Dlatego wbrew pozorom, pomimo że sama nazwa wskazuje, że ekologiczne to lepsze dla Was, to nie do końca tak jest. I tych różnych mitów stolarskich jest naprawdę bardzo dużo, za co byśmy się nie wzięli, czy właśnie za pracę na narzędziach, czy za obróbkę materiału, czy za dobór tego materiału. Każdy będzie miał swoje racje, ale sam wychodzę z założenia, że czasem nie warto słuchać mądrych osób w internecie, jednych bądź drugich, bądź trzecich, czy uwierzyć w to, co się przeczyta, bądź zobaczy u sąsiada. Czasem lepiej samemu się przekonać na własnej skórze, popełnić własne błędy i wtedy wyrabiać sobie jakąś opinię na różny temat. Jeśli masz jakieś inne mity stolarskie, o których zapomniałem, chcesz o nich wspomnieć, chcesz się nimi pochwalić, zachęcam do wpisania ich w komentarzu. Jeśli ja o niczymś nie wiem, a coś mnie zainteresuje, chętnie o tym nagram film, bo myślę, że temat jest jak najbardziej ciekawy. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Zachęcam do subskrypcji i widzimy się już w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!